Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodni kapłani, drodzy wierni, dzisiaj ostatnia nauka, szósta nauka na temat pełnienia woli Bożej. Zastanawiałem się, jaki temat na zakończenie dać, ponieważ nie jestem w stanie wyczerpać tego tematu. Nawet nie wiem, czy 1/3 powiedziałem tego, co święty Józef Sebastian Pelczar zapisał, a to i tak nie wszystko. Ale postanowiłem, że na zakończenie warsztatów wybiorę temat, który może bardziej posłuży się obecnym tutaj młodym ludziom, ale niech każdy wysłucha, bo przydatny będzie wszystkim. Ale szczególnie chcę te słowa skierować ministrantom, kapłanom, bo temat będzie o znakach powołania kapłańskiego i zakonnego. W tej nauce nie będę czynił rozróżnienia między powołaniem kapłańskim a zakonnym, choć różnice na pewno występują i sam święty Józef Sebastian Pelczar te powołania rozpatruje osobno, ponieważ chcę się skupić na ogólnych kwestiach dotyczących rozeznawania powołania do służby w Kościele, stąd nie będę czynił tej różnicy. Ona czasami oczywiście będzie gdzieś tam wybrzmi, ale zasadniczo powiem o ogólnych kwestiach. I jeszcze jedno zastrzeżenie, ponieważ kwestia powołania jest bardzo indywidualna, więc nie da się opisać tak ściśle, jak się opisuje jakieś definicje matematyczne czy fizyczne. Ale mimo to pewne ogólne znamiona świadczące o powołaniu są i na nich się skupię. Choć zdaję sobie sprawę, że wszystkie powołania do służby Bożej nie mieszczą się w ustalonych ramach. Pan Bóg ma swoje własne ścieżki i każdemu wytycza inną drogę, chociaż zmierza ona do tego samego celu. Uważam jednak, i dlatego ten temat wybrałem, że obecnie zaniedbuje się pewne kryteria dotyczące osób zamierzających wstąpić do stanu duchownego albo zakonnego. I za chwilę postaram się to wykazać. Od czego zaczyna święty Józef Sebastian? Od tego, co my wszyscy myślę, że wiemy.
Podkreśla on, że sam Pan Bóg wybiera osoby do stanu kapłańskiego i zakonnego. Stąd ten temat się pojawia przy rozważaniu woli Bożej, bo to Pan Bóg wybiera. To nie jest człowieka wybór. On jest dopiero później. Powołany ma więc za zadanie poznać wolę Bożą względem niego i wyrazić na nią zgodę, a następnie trwać przy tej decyzji, ciągle współpracując z łaską Bożą. I tak stwierdza święty Józef Sebastian. Bóg sam ustanowił w Kościele swoim stan kapłański. Do Boga też należy wybrać tych, co mają sprawować poselstwo niebieskie i pełnić służbę, bo przecież i na ziemi jedynie do króla należy prawo mianowania posłów i dworzan. Powołanie poznaje się po pewnych znakach, które daje Pan Bóg. Przede wszystkim dotyczą one samego kandydata do kapłaństwa albo do życia zakonnego, a te zewnętrzne są wtórne wobec tych wewnętrznych. Bo jeżeli sam kandydat nie ma pewnych oznak powołania w sobie, na próżno można szukać znaków na zewnątrz, którymi się Pan Bóg posługuje, żeby wyrazić swoją wolę. Niestety obecnie jest odwrotna tendencja. Sam wiem, jak byłem w seminarium, kiedy dzieliliśmy się tak zwanym świadectwem powołania, wszyscy skupiali się na znakach zewnętrznych. Co go skłoniło do tego, że wybrał tę drogę powołania. Gdy tymczasem trzeba najpierw spojrzeć na znaki wewnętrzne dotyczące powołania, bo te zewnętrzne znaki często są bardzo niewidoczne. Niewielu jest takich, którzy są powołani jak szaweł, czyli takim mocnym wydarzeniem. Najczęściej powołanie się odbywa bardzo spokojnie. I dlatego chciałbym powiedzieć o tych wewnętrznych znakach, znamionach powołania. Święty Józef Sebastian Pelczar zwraca uwagę na cechy i postawy, które powinien mieć ten, który jest powołany do służby w Kościele. Stwierdza, że znakami powołania są, i tu cytat, najpierw należyte uzdolnienia, tak co do ciała, jak co do duszy, tak aby można godnie i wiernie spełniać wszystkie czynności kapłańskie. Po drugie, życie wpierw nienaganne i czyste, tak dalece, że kto by trwał w jakimś złym nałogu, ma być usunięty od święceń.
Po trzecie, zamiłowanie w nauce teologicznej, w celibacie czy w dziewictwie, w obowiązkach kapłańskich i praktykach pobożnych, a zwłaszcza w modlitwie. Po czwarte, czysta intencja, a więc niechęć uzyskania zaszczytnego stanowiska, zebrania bogactw, wyniesienia swej rodziny, zapewnienia sobie spokojnego i wygodnego życia, ale szczere pragnienie uświęcenia siebie, służenia wiernie Najwyższemu Panu, pracowania dla chwały Bożej, uświetnienia Kościoła i zbawienia dusz. Wymienił święty Józef cztery znamiona powołania i teraz krótko chciałbym je streścić. Pierwsze to uzdolnienia potrzebne do sprawowania godności kapłańskiej. Skoro Pan Bóg powołuje kogoś do służby Bożej, to wyposaża go również w pewne dary i talenty, które pozwolą mu wypełnić to zaszczytne zadanie. Kapłan ustanowiony jest przede wszystkim do składania ofiary, sprawowania sakramentów i nauczania, a nie, jak się dzisiaj często sądzi, do bycia wodzirejem. A więc cechy powołany ma mieć takie, by sprawować to, co wynika z urzędu, który przyjmuje, czy też z życia zakonnego. I to jest pierwsza oznaka, bo skoro Pan Bóg powołuje, musi dać te dary pewne powołanemu. Oczywiście one mogą być z różnym natężeniem, różne mogą być te dary, nie każdy w takim samym stopniu, rzecz jasna. Ale te dary i talenty powołany winien mieć w sobie i je odkrywać. Druga oznaka to życie czyste i nienaganne. Nie wyklucza to powołania człowieka, który wcześniej wiódł życie grzeszne. Iluż świętych powołał Pan Bóg z takiego stanu, ale od tego momentu wiedli oni życie cnotliwe i czyste. A więc w momencie, kiedy usłyszeli ten głos, porzucili wszystkie grzechy, odmienili swoje życie. I to czasami tak dalece, że wręcz bez łaski Bożej byłoby to niemożliwe. Od kapłanów wymaga się tak wielkiej czystości, że winni oni konkurować z aniołami w niebie. Tak stwierdza wielu świętych. A moi drodzy, święty Józef Sebastian Pelczar jeszcze wyżej poprzeczkę daje kapłanom. I stwierdza, że kapłani powinni czystością zbliżać się do Najświętszej Maryi Panny, która porodziła Syna Bożego.
Skąd taka czystość winna być u kapłanów? Ponieważ kapłańskie ręce dotykają Najświętszego Ciała Chrystusa, a wargi najdroższej krwi Jego i na co dzień obcują z Bogiem Najwyższym i Najświętszym. Tak jak Matka Najświętsza, kiedy piastowała i opiekowała się Panem Jezusem. A więc kapłan powinien bardzo wysoko poprzeczkę sobie postawić. Bardzo wysoko, jeżeli chodzi o czystość. Trzecia oznaka powołania to umiłowanie teologii, celibatu, obowiązków kapłańskich, praktyk pobożnych i modlitwy. Słowem, każdy kandydat, czy to do kapłaństwa, czy stanu zakonnego, ma umiłować to wszystko, co będzie stanowić treść jego życia. Jeżeli czuje niechęć do tego, która się oczywiście z czasem może pojawić, kiedy jest w seminarium, kiedy zostanie już kapłanem, sama święta Teresa z Avila chociażby pisała o tym, że miała czasem różne wstręty, które przychodziły, ale to są próby, to są zmagania. Ale kiedy kandydat wybiera się, rozeznaje to powołanie, powinien umiłować to, co będzie sprawował, to, co będzie spełniał. Musi miłować celibat, kochać celibat, kochać te nauki, które będzie pobierał, a więc z chęcią powinien je zdobywać, kochać to, co będzie sprawował. Już kiedy jest chociażby ministrantem, powinien miłować służbę Bożą. To są te oznaki powołania, więc Pan Bóg nakłada na powołanego pewne obowiązki, które czasem są jarzmem i brzemieniem, ale to jarzmo i brzemię jest słodkie. Jarzmo jest słodkie, brzemię jest lekkie dla tego, kto je ukochał i z chęcią podejmuje, bo pochodzą od Pana Boga. Święty biskup Pelczar na ostatnim miejscu wśród oznak powołania wymienia najważniejszy. Jest to prawa i czysta intencja. Przed złą pobudką wyboru powołania przestrzega święty Anselm w takich słowach. Kto bowiem ze złych pobudek wstępuje do stanu duchownego, tego nie Bóg, ale szatan powołuje, ten też zamiast błogosławieństwa weźmie od Pana Boga przekleństwo.
A więc intencja wyboru powołania jest najistotniejsza. W decyzji pójścia za głosem Bożego wezwania musi być ona czysta. Zła intencja bowiem niweczy wszystko, nawet gdyby powołany posiadał liczne talenty, wspaniałe dary, nadające się do realizacji w życiu kapłańskim, a także nawet wysoki stopień cnót. Ale jeżeli nieczysta jest intencja, bierze na siebie przekleństwo. Wybór powołania do stanu kapłańskiego lub zakonnego winien być podyktowany pokornym poddaniem się pod wolę Bożą i pod święte wyroki opatrzności Bożej, i to w całej swojej rozciągłości, a więc do śmierci. Cokolwiek nas spotka w tym stanie życia, bo mamy być narzędziem w ręku Bożym. To są takie wskazania, które daje święty Józef Sebastian. Wybrałem je, ponieważ sam z doświadczenia wiem i wielu pewnie kapłanów, teraz słuchając tych słów, zastanawia się, w jakim seminarium byli, jakie nauki odbierali, co widzimy wśród kleru diecezjalnego, zakonnego, wśród naszych współbraci. Czy jest zawarte w tych osobach to, o czym przed chwilą powiedziałem, i to już po święceniach? Czy tak żyją kapłani? A powinni rozpalać w sobie to. To już powinni mieć od samego początku, kiedy wstępują do seminariów, do domów zakonnych, rozeznając jeszcze, i na tej drodze powinni to pogłębiać, rozpalać. Niestety rzeczywistość jest taka, jaka jest. Nawet nie muszę jej opisywać. Moi drodzy, to już jest koniec nauk, które przygotowałem na ten czas warsztatów. Przypomnę tylko to, co powiedziałem na wstępie. Zachęcam do czytania, do zagłębiania się. To jest naprawdę niewielki wycinek. Ja przedstawiłem to, co święty Józef Sebastian Pelczar pisze w dwóch książkach, które polecam. Życie duchowe. Naprawdę bardzo bogate książki. To jest tylko jeden, nawet nie cały rozdział z tej bogatej jego spuścizny. A kapłanom tutaj obecnym, klerykom i tym, którzy rozeznają powołanie, polecam jeszcze inną książkę świętego Józefa Sebastiana Pelczara, Rozmyślanie o życiu kapłańskim. Kto tego jeszcze nie czytał, niech koniecznie przeczyta, bo być może ma zupełnie błędne pojęcia tego, co chce wziąć na siebie.
A święty Józef tam doskonale tłumaczy, czym jest powołanie kapłańskie. Także polecam bardzo tą książkę i polecam inne książki różnych świętych. Czytajmy także prawdy naszej wiary, dogmaty. Rozważajmy to, co jest treścią naszej wiary, bo myślę, że po tych naukach wielu z nas może powiedzieć, jak mało wiem i ile jeszcze przed nami. Ale nie martwmy się. Droga do doskonałości biegnie po stopniach. Wchodzi się po stopniach na górę. Nie chciej przeskoczyć wiele stopni naraz, bo spadniesz szybko z wysokości. Idziemy powoli, zgłębiając naukę Bożą i żyjąc nią. Ale do tego potrzeba i kolan, i studium. A więc starajmy się to czynić na większą chwałę Bożą i realizujmy tylko to, co Pan Bóg od nas chce i żąda, miłując Jego wolę. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie Sebastianie, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek. Polub, wspieraj, podaj dalej.